Electric power.
Cześć, witajcie na kanale Electric Queen, a w dzisiejszym odcinku będę próbowała naprawić pada do konsoli Xbox One. Jest to pad pierwszej generacji, model piętnaście trzydzieści siedem. Słuchajcie, pad nie żyje, nie reaguje po podłączeniu do kabla U S B oraz wkładam baterię i też niestety nie ma żadnej reakcji. Jeżeli chcecie zobaczyć, czy uda mi się naprawić tego pada, to zapraszam do oglądania. A dzisiaj na stół wjeżdża pad do konsoli Xbox One. Jest to pad pierwszej generacji, model piętnaście trzydzieści siedem. To jest model, w którym nie ma wejścia słuchawkowego, tutaj w tym miejscu jack trzy i pół milimetra. Kochani, pad jest is dead, nie żyje, nie reaguje, zobaczcie, podłączam go sobie do kabelka, do komputera, do programu testującego. Po pierwsze nie świeci, po drugie tutaj też nie ma żadnej, słuchajcie, reakcji, ten program testowy go nie wykrywa, także ewidentnie tutaj to nie działa. Włożymy sobie jeszcze do niego baterię. Mam tutaj baterie już włożone, paluszki i zobaczcie, bez reakcji. Także typowo jest to pad trup, tak zwany, nieżyjący, niedziałający. Dobrze, w każdym bądź razie y, spróbujemy tego pada naprawić. Naszego pada trzeba rozebrać. Y, ja nie będę przedłużała tego filmu, natomiast słuchajcie, jeżeli nie wiecie, jak się rozbiera tego pada, to zostawię Wam link w opisie y, i jest tam na początku y, tego filmu pokazane, jak takiego pada rozebrać. Y, ja pada rozłożyłam już, jak widzicie, już jest rozebrany. Połączyłam sobie te dwie płytki i chciałabym sobie jeszcze podłączyć raz do, do U S B, pod kabelek U S B. Słuchajcie, i sprawdzić, tu są takie dwa układy, czy któryś z nich się nie grzeje i tak, i ten, słuchajcie, ten tutaj, zaraz Wam pokażę go pod, pod kamerką mikroskopową. Au, no grzeje się. Poparzyło mnie trochę. Także musicie uważać. No dobra, także na pewno ten układ się grzeje. Zaraz już pokazuję Wam go pod y, kamerką mikroskopową. Dobrze, teraz zobaczcie, to jest ten układ, który się nagrzewał po podłączeniu tych złączonych dwóch płytek y, pod kabel U S B. To jest, on ma y, zasilanie pięć woltów.
I słuchajcie, co to jest za układ i za co on odpowiada. Ten układ to jest układ U trzy na naszej płytce. Ta w ogóle płytka A to ona jest, słuchajcie, ona zarządza, generalnie tu są trzy układy, które zarządzają energią, a ten układ U trzy to jest, on jest chyba przeznaczony do źródła trzy przecinek trzy wolta i on praktycznie zasila prawie wszystko na tej naszej płytce M C U. No i cóż, prawdopodobnie jest ten układ niesprawny i on prawdopodobnie odpowiada za to, że ten nasz pad nie działa ani na bateriach, ani na kablu. No więc co? Jak widzieliście, on się nagrzewał. Nawet się poparzyłam w palura przez to. Także można było to od razu yy, zdiagnozować. Miejmy nadzieję, że to jest to. Dobrze, ja zabieram się do odlutowania tego układu U trzy. Przed wylutowaniem, yy, no cóż, trzeba dużo, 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 dużo topnika dać. Aż wręcz zaleję go tym topnikiem. Odlutuję sobie ten układ gorącym powietrzem. Więc tak, będzie gorące powietrze i tak temperatura, myślę, że to będzie trzysta pięćdziesiąt stopni zacznę. Nie chcę, no może nawet więcej, jak on już jest, słuchajcie, spalony, to może użyję większą temperaturę, żeby mi to sprawniej poszło. Dobra, mam czterysta stopni Celsjusza. Ten układ i tak jest, słuchajcie, spalony, uszkodzony, więc się nie martwię, że go y, uszkodzę jeszcze bardziej gorącym powietrzem, bo on jest raczej niedobry. Dobra, nagrzewamy. Dużo topnika. Tu mam szczypczyki. Przytrzymuję sobie go i tak tymi szczypcami delikatnie w prawo i w lewo, żeby wyczuć moment, kiedy cyna się zacznie topić i go wtedy oderwę. O, jest. Poszedł. Zobaczcie. Tu go mam. Dobra, odkładam go sobie na bok. Odkładam moją dmuchawę. No i sobie teraz przeczyszczę to miejsce patyczkiem. Zobaczcie, tu jaki mam tu taki specyfik nowy. Dopiero go zaczęłam używać od kilku dni. K T sześć P B C Cleaner.
Także testuję sobie. Zamoczyłam sobie bagietkę. Sobie przetrzemy to miejsce. Wyczyścimy. Dobrze, niech, niech sobie przeschnie to. Słuchajcie, ja sobie ściągnęłam tą folię z tymi przyciskami kierunkowymi. Stąd. To było tu. Bo ona mi się troszeczkę przy, przyfajczyła, jak odlutowałam ten układ, więc sobie ją ściągnęłam. Ale możecie równie dobrze sobie tutaj nakleić taśmę termoizolacyjną na ten kawałek przy, przy tym układzie. Ok, słuchajcie, tu jest ten, te miejsce od, odlutowane. Ja mam y, nowy układ. Słuchajcie, to jest... Y, kupiłam kiedyś na AliExpressie takie zamienniki chińskie, no i mam nadzieję, że ten zamiennik zadziała, o ile to jest to przyczyną. Tak, ale tak, tak, tak mi się wydaje, jeżeli to się tak mocno grzeje, ten układ, to może być i to. W każdym bądź razie to jest zamiennik kupiony w Chinach, zamówiony i zobaczymy, czy to zadziała nam. Także dobrze, sobie przylutuję to. Pierw sobie to, słuchajcie, nałożę sobie trochę topnika. Przyłożę sobie na miejsce ten nowy układ. Dobra, powiedzmy, że to tak, ale to zaraz przy grzaniu i tak będziemy to ustawiać. No i co jest ważne? Zobaczcie, tu jest napis. O ile to widać będzie w kamerze, mam nadzieję, że będziecie widzieli. O, tu jest napis, który można odczytać, a tu jest w rogu, tu zaraz spróbuję Wam pokazać, o, tu w tym rogu jest taka biała kropeczka, którą zalałam właśnie topnikiem. W każdym bądź razie tu jest ta biała kropeczka, taka biała kropeczka, już ją odsłaniam. O, widać ją teraz. Tu w tym rogu. I trzeba tak zamontować ten układ, żeby można było względem tej białej kropeczki przeczytać ten napis od prawa do lewa.
Dobra. Bo jak zamontujecie sobie to w drugą stronę, to Wam to nie zadziała. Po to jest ta biała kropeczka, żeby właśnie wiedzieć, w którą stronę należy ten układ zamontować. Dobra, biorę się za montaż. No i oczywiście trzysta pięćdziesiąt stopni, nie za gorąco, żeby nie spalić tego układu. Będzie mi trochę ciężko tutaj z tą, słuchajcie, kamerą. Założę sobie okulary. No i trzymajcie kciuki wszyscy za tą misję moją. Trochę mi tu ciężko pod tą kamerą, powiem Wam, no ale postaram się. Tu sobie szczypcami jeszcze tak przytrzymam, żeby mi to nie zdmuchło. No tak, sobie jeździmy na razie. Ja sobie będę tu teraz sobie spojrzę na kamerę. Trochę Wam przesunę. Na kamerze mi to nie wygląda. Czy to jest na tych pinach ustawione? No słuchajcie, nie widzę. No chyba nie za bardzo. Dobra, przygrzewam. Topnik trochę zasłania. Słuchajcie, no odłożę tą, to gorące powietrze. Trochę się tutaj zaplątałam. No i zaraz przemyję to alkoholem i zaraz zobaczymy, czy mi to wskoczyło na miejsce. Nie chcę tego zbyt mocno grzać, żeby nie przegrzać tego układu, żeby go nie spierniczyć od nowości jeszcze. Ok, wezmę sobie alkohol. Troszeczkę to przemyjemy.
Dobrze, niech to chwileczkę przeschnie, a ja odbiorę telefon, bo mąż dzwoni. I wracam sobie tutaj do płyteczki, tu już przemyłam alkoholem. E, już e, dobrze widać teraz. I chcę sobie sprawdzić, czy ten układ jest dobrze przylutowany. Patrzę tak na kamerkę i wydaje mi się, że tak na dziewięćdziesiąt procent tak. No ale cóż nam pozostaje? Pozostaje nam w takim razie sprawdzić to na... złożyć płytki obydwie. No i podłączymy pod kabelek. I zaraz wszystko będziemy wiedzieć. Dobrze, przestawię troszeczkę kamerkę bliżej. Zobaczymy też od razu na monitor. Bo nieraz może być tak, słuchajcie, że, że tutaj ta dioda świecąca jest spalona, i, a na monitorze jednak będzie pad działał, nie? Ok. O! Świeci i się też pojawił na monitorze nasz padzik. I teraz słuchajcie sobie, co jeszcze zrobię. No, sprawdzę, czy to się ten nasz układ nie grzeje znowu. Także przytrzymam sobie chwilę go na prądzie. No i wydaje się być wszystko chyba dobrze, bo jest zimne. Trzymam palucha i nie parzy. Tutaj też. Tu jeszcze tak sprawdzam z tej strony tu. Czy tutaj nigdzie nie pojawia się jakieś ciepło. No ale słuchajcie, wydaje się, że jest ok, ale widzę, że tutaj lewy analog jest już nie, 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 nie przechodzi do, zobaczcie, nie, nie, nie dochodzi do środkowej pozycji, tylko jest tak troszeczkę odstaje. Także no na razie nie mam jak tu sprawdzić reszty przycisków. No i chciałabym jeszcze sprawdzić, czy na baterię on zadziała, więc sobie go, sobie go wsadzę w obudowę, tak bez skręcania jeszcze, wiecie, w ten szkielet. Tak. O. Także jeszcze go nie przykręcam, bo może się okazać, że, że tutaj jeszcze coś może nie działać, nie? Dobra, podłączę sobie go tutaj do trzy wolta na baterię. trzy wolty sobie nastawiłam. Dobra. I no dobra, świeci, słuchajcie. Nie wiem, czy widać.
W tej chwili on mruga, ponieważ no, nie ma się gdzie połączyć, prawda? Wydaje się, że jest wszystko ok, ale sobie jeszcze go teraz odłączę i teraz sobie już tutaj z tą obudową znowu sobie go tutaj mykniemy pod kabelek, bo tu już będę mogła sobie sprawdzić, czy wszystkie przyciski mi działają, ponieważ no nie było jak sprawdzić tego, ponieważ pad nie działał ani na bateriach, ani na kabelku. Dobrze, spusty. Tutaj ten okno dialogowe jest. Raz, dwa, X, Y, B, A. Nie. I pad kierunkowy. Aha, pad kierunkowy nam nie zadziała, ponieważ yy, nie przykleiłam tej, tej naklejki. Wydaje się, że, że pad zadziałał. Dobra, jest super, jestem szczęśliwa. Jeszcze sobie tylko tą naklejeczkę szybko przykleję, bo oczywiście zapomniałam o tej naklejce. Z wrażenia. Dobra, zobaczcie, mam tą naklejkę, co sobie odkleiłam. Dobra, przyklejona. Jeszcze sobie delikatnie podgrzeję gorącym powietrzem, żeby ona ten klej się lepiej przykleił, ale to przy składaniu już. A teraz sobie zobaczymy, czy ten pad kierunkowy działa. Ok, z powrotem lecimy do monitora. Podłączę sobie. No i super, działa. Udało się bardzo szybko mi, jak nigdy, dojść, ale przez to, że właśnie, że jak włączyliśmy tą płytkę, yy, podpięliśmy pod kabelek, to się zaczął ewidentnie nagrzewać ten układ U trzy, co było czuć, widzieliście, no poparzyłam się aż. Także yy, i, i akurat właśnie to było przyczyną niedziałania tego pada, więc się udała dosyć szybka naprawa, nie, niezbyt trudna. Jeżeli ma się tą część zamienną, oczywiście. Nie zawsze tak jest, nie zawsze tak jest. Często też ten układ U jeden jest też odpowiedzialny, a nierzadko też się zdarza, że coś na tej płytce jest nie tak. I to na pewno też w którymś z odcinków, jak mi się taki pad trafi, to też Wam pokażę. I to też nie zawsze jest zawsze ta sama, słuchajcie, diagnoza, ta sama usterka.
Czasami są poprzerywane gdzieś ścieżki, czasami jakiś kondensator jest uszkodzony. Także nie zawsze to jest tak, że jak Wam nie działa ten pad, to właśnie zawsze ten układ jest odpowiedzialny za to. Może być, ale wcale nie musi. Równie dobrze może być odpowiedzialny ten układ lub ten z tyłu po drugiej stronie. Też jest tutaj układ następny. Różne rzeczy tu się mogą wydarzyć, także każdy pad y, może mieć inną przypadłość, inne, inne usterki i nie zawsze właśnie to, to zadziała. Tak jak widzieliście, no, no niestety tutaj u mnie to było ewidentnie y, wiadomo, że się coś dzieje, bo było wyczuwalne po prostu nawet pod palcem, że to się grzeje, ale nie zawsze tak jest. W każdym bądź razie udało się. Mam nadzieję, że Wam się podobało. Jeżeli tak, to koniecznie zostawcie lajka i oglądajcie koniecznie też następne e, odcinki, w których będę naprawiać e, pady do różnych konsol. Ale teraz już mogę Wam zapowiedzieć, że to na pewno będzie, będą pady do konsoli Xbox One, te pady pierwszej generacji, ponieważ wylicytowałam parę sztuk na licytacji uszkodzonych, także będę starała się je naprawić.
Electric power.
Electric.